Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj zrobimy sobie zadanie z kinematyki z matury z maja 2017 roku. Podczas prób testowych kierowca samochodu jadący po poziomym prostym torze z prędkością 50 na godzinę rozpoczął hamowanie bez poślizgu ze stałym opóźnieniem i zatrzymał się po przebyciu 12 metrów. Czas reakcji kierowcy pomijamy, a ponadto przyjmujemy, że współczynnik tarcia statycznego opon o jezdnię jest większy od analogicznego współczynnika tarcia kinetycznego. Zadanie 1.1. Oblicz czas hamowania samochodu, wynik podaj w sekundach. Jeżeli popatrzymy sobie na zadanie 1.3, to dobrze by było, jakbyśmy w tym 1.1 policzyli sobie też po drodze przyspieszenie. Ja już tutaj wypisałem wszystkie dane. Na początku 50 km na godzinę, na samym końcu zatrzymujemy się do zera. Na drodze 12 metrów czas jest czymś, co mamy tutaj znaleźć. Kilometry na godzinę zamieniamy na metry na sekundę. Tutaj jest pokazane, jak to zrobić. W miejsce km wpisanych zostało 1000 metrów, w miejsce h zostało wpisane 3600 sekund. Wbijamy w kalkulator, dostajemy wynik 13,89 metra na sekundę. Zaczynamy. Zapisujemy sobie wzorek v kwadrat minus v0 kwadrat to się równa 2as. W opisie tego filmu masz link do wyprowadzenia tego wzorku przeze mnie. On może być pierwszym wersem Twojego rozwiązania na maturze. I wiemy, że v u nas to jest 0. A zatem zostajemy z minus v0 kwadrat to się równa 2as. Stronami dzielimy to przez 2s. Minus v0 kwadrat podzielone przez 2s to się równa przyspieszenie. Podstawiamy sobie liczby. A to się równa minus 13,89 do drugiej potęgi, oczywiście metra na sekundę. Dzielimy to przez 2 razy 12 metrów. No i tutaj otrzymujemy przyspieszenie. Wbijamy w kalkulator. I nasze przyspieszenie minus 8,04 metra na sekundę kwadrat oczywiście. Teraz działamy dalej, liczymy sobie czas i korzystamy ze wzorku, który jest w karcie wzorów. V to się równa V0 plus A razy T. Przekształcamy to w taki sposób, aby wyznaczyć czas.
Mamy na uwadze, że v jest równe 0, a zatem po wszystkich przekształceniach dostajemy wzorek minus v0 podzielone przez a to się równa t. Podstawiamy sobie liczby, t to się równa minus v0, czyli 13,89 metra na sekundę, dzielimy przez minus 8,04 metra na sekundę kwadrat. Wbijamy w kalkulator, mamy czas. I czas tutaj wynosi 1,73 sekundy. Ok. Przechodzimy sobie do zadania 1.2. Prawda, fałsz. Współczynnik tarcia zależy od rodzaju nawierzchni. Oczywiście, że tak. Myślę, że tutaj tego chyba nie trzeba nawet wyjaśniać. Chociaż jest to zadanie bardziej z dynamiki, ponieważ tam się pojawia współczynnik tarcia. Czyli prawda. Przy ustalonej prędkości początkowej minimalna droga hamowania zależy od współczynnika tarcia opon o jezdnię. Przypominamy sobie dynamikę i tam wartość współczynnika tarcia zdecydowanie wpływała na przyspieszenie, więc tutaj też jak najbardziej prawda. Przy ustalonej prędkości początkowej droga hamowania z poślizgiem jest dłuższa od minimalnej drogi hamowania bez poślizgu. I tutaj myślę, że to chyba też jest logiczne, że jeżeli mamy ten poślizg, to wtedy droga hamowania jest dłuższa, czyli 3 razy P. Drogi widzu, zwróć uwagę, że tutaj zaznaczenie dopiero trzech poprawnych odpowiedzi dawało nam jeden punkt. Przechodzimy sobie do podpunktu 1.3 i w nim mamy następujące polecenie. W kolejnej próbie samochód jadący z prędkością początkową 60 km na godzinę, to za chwilę zamienimy, rozpoczął hamowanie z opóźnieniem takim samym jak poprzednio i po przejechaniu 12 metrów uderzył w przeszkodę. Oblicz, z jaką prędkością samochód uderzył w przeszkodę. Krytycznie ważne w tym poleceniu jest to ta część opóźnieniem takim samym jak poprzednio. I tutaj mamy to opóźnienie oczywiście policzone. Będziemy korzystać. I znowu korzystamy ze wzorków v kwadrat minus v0 kwadrat to się równa 2as. Nie zapominamy tutaj o wykonaniu zamiany. Przepisuję 60, w miejsce km 1000 metrów, w miejsce godziny 3600 sekund. Wracamy 0, wbijamy w kalkulator, mamy 600 dzielone na 36.
I dostajemy prędkość początkową 16,67 metra na sekundę. Ja tutaj może oddzielę jedno od drugiego, tak żeby tutaj nikt się nie pomylił. Dobra. Wzorek v kwadrat minus v0 kwadrat mamy już zapisany i mamy sobie policzyć, z jaką prędkością samochód uderzył w przeszkodę. I tak naprawdę okazuje się, że wszystko tutaj już jest. Jeśli popatrzymy sobie na to, co jest dane, co jest szukane, to wygląda to bardzo dobrze. V0 mamy jako liczbę, przyspieszenie mamy jako liczbę z podpunktu 1.1, tak nam kazali zrobić. SA mamy jako liczbę. Wystarczy przekształcić wzór. V kwadrat to się równa 2as plus V0 kwadrat. Podstawiamy sobie liczby. V to się równa pod pierwiastkiem 2 razy minus 8,04 metra na sekundę kwadrat razy 12 plus 16,67 metrów na sekundę. To wszystko oczywiście jest pod pierwiastkiem podniesione do kwadratu. I tutaj wielka uwaga, tak, ta pierwsza liczba wychodzi ujemna i ona ma wyjść ujemna. V to się równa. I tutaj, drogi widzu, musimy wbić to wszystko w kalkulator, czyli dostaniemy 2 razy 12 razy 8,04. Piszemy sobie ze znakiem minus 192,96 plus 16,67 do drugiej potęgi 277,9. Jedno i drugie jest oczywiście w metrach kwadrat na sekundę kwadrat. Tutaj przy 12 powinienem jeszcze dopisać metry. No i teraz pozostaje już tylko wbicie tego w kalkulator i policzenie do końca. Ja może tutaj przepiszę plusa, żeby to było lepiej widoczne.
Zrobienie tego ostatniego działania, drogi widzu, pozostawiam już Tobie. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeżeli tak uważasz też, to zostaw łapkę w górę albo komentarz. A jeżeli coś było za szybko, gdzieś był za duży przeskok, to pytaj w komentarzach, ja na pewno postaram się odpowiedzieć. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.